Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na następny odcinek. Dzisiaj robimy sobie aż dwa odcinki na raz. I zapraszam na następny odcinek. Dzisiaj robimy sobie aż dwa odcinki na raz. Aż mi komputer wyrzuciło. Dobra, jesteśmy w internecie, bardzo ładnie mi teraz działa internet, jestem zadowolony. I tak jak pokazałem, robimy sobie aż dwa odcinki. Zrobimy sobie to i zrobimy sobie to. W dwóch różnych streamach, ale jednocześnie będę to streamował. Także tego, zapraszam. Co robimy? E, Olimpiada Lingwistyki Matematycznej, U K L O, to już wiemy. Robimy sobie, zrobiliśmy tę zagadkę, tę zagadkę, tę zagadkę, teraz robimy tę zagadkę. To są najtrudniejsze zagadki z pierwszego etapu. I zrobimy sobie zagadkę numer dwadzieścia. Także to jest top dwadzieścia najtrudniejszych zagadek z pierwszego etapu. A to jest ósmy etap naszej rozgrywki, naszej zabawy. Przypominam, że mamy poziom trudności i teoria versus praktyka, Wieża Babel, siódma, ósma klasa podstawówki, wstęp do językoznawstwa, lingwistyki, O L M etap szkolny, okręgowy, krajowy, praktyka i teoria do olimpiady, taki poziom zaawansowany, poziom międzynarodowy A P L O, I O L i jesteśmy teraz w U K L O, mniej więcej tutaj. Tak, prezentacje do pobrania na Discordzie, podziękowania członków kanału i tak dalej. Dobra, idziemy dalej, bez, bez, bez przedłużania. Robimy sobie kolejny raz zagadkę, która polega na, na tym, że mamy świńską łacinę. I to było już w Wieży Babel, to było na I O L-u, także nie wiem, kto śledzi które serie, ale to jest trzeci albo czwarty raz, że mamy podobną grę językową, która polega na tym, że zamieniamy sobie kolejnością sylaby. Tak, zamieniamy po prostu sylaby, to jest to samo co verlan, to jest to samo po francusku verlan, e, lużbem, e, są różne takie gry językowe, mamy Cockney rhyming slang po angielsku, także podobnie to działa, mamy świńską łacinę, także w świńskiej łacinie to daje to. No i daje nam to jakieś tam ciekawe, ciekawe nam to daje obserwacje językowe. Tu po raz pierwszy mamy taką informację, że na podstawie analizy tej gry językowej możemy ciekawych rzeczy dowiedzieć się na temat funkcjonowania tego języka. I tu mamy zapisane reguły, które musimy uzupełnić. Po raz pierwszy mam coś takiego, że mamy podane reguły fonologiczne i trzeba je tylko uzupełnić, nie? Także to jest bardzo duża podpowiedź. Gdyby tego nie było, to zagadka byłaby cięższa, ciężka i prawdopodobnie byłaby w rundzie drugiej albo na przykład na I O L-u mogłoby być, widziałbym ją na I O L-u, ale ponieważ mamy taką podpowiedź, to zagadka nie jest taka trudna. Co by było, gdyby tego nie było? No, co by było, gdyby babcia wąsy miała, to wiadomo, dziad, dziadkiem by była i ta zagadka byłaby trudniejsza, ale nie jest, więc korzystamy z tego. Zapiszę w swojej notacji, że to jest tak zwany word boundary, czyli na początku i na końcu. Na, przed każdą inną spółgłoską zapiszemy sobie tak, wszędzie zapiszemy. No, nie ma, nie ma takiej reguły, która wszędzie. W, w regule fonologicznej mamy zawsze jakiś kontekst, także kontekst jakiś musi być, nie ma czegoś takiego, że wszędzie. No, bo e, nie wiem, B wymawiane jest wszędzie B, nie ma takiej reguły, no to po prostu jest B, nie? Więc jakby nie wiem, jak to zapisać, ale zrobimy tak, usuniemy sobie te literki i teraz e, to wymawiane jest, zapisujemy fonologicznie tak, dosłownie, e, więc skrócimy sobie zapis i te wie, wielokropki zamienimy sobie na pojedyncze kropki, nie? Znaczy na podwójne, nie? No i mamy reguły fonologiczne. Ładnie zrobione.
Tutaj mamy dużo różnych słów, kolumny i tak dalej, jakby nie chcę tego, zaraz się tego pozbędę. Mamy informację, że trzeba wypełnić, musimy wypełnić to i w jednym przypadku dwie formy są możliwe i trzeba dać dwie. Będziemy o tym pamiętać i zapisujemy nasze reguły fonologiczne, to nam bardzo pomoże. I teraz weźmy się za, po pierwsze, wyrzucenie przy zabawach słownych. Semantyka nie jest ważna i daje nam to coś takiego, że mamy teraz, o, od razu jest łatwiej, nie? Tu mamy formę wyjściową, tu mamy formę po modyfikacjach, nie? To staram się to ok zrobić. Teraz podzielimy sobie to na sylaby. Tutaj jakby nie do końca widzę, co się dzieje, bo mamy jakieś skomplikowane zmiany, także na samym początku nie widzę, co się dzieje. Patrzę sobie dalej, że mamy pam, mar, mar, bab, nie do końca widzę, kebab i tak dalej. Zróbmy sobie coś takiego, że mamy po prostu formę pierwszą, forma przejściowa i forma finalna. Także to jest to samo, tylko że po prostu tutaj zostawiamy w oryginale, a tutaj będziemy kreślili sobie w tej, w tej kolumnie. To jest, to jest kolumna do kreślenia. Dobra, więc ponieważ na początku nie widzę tego, to patrzę, od, od czego ja zaczynam. Nie, nie, jak każdy rozwiązuje jak chce, nie jestem twoim, twoim rodzicem, nie jestem twoim bratem, nie jestem twoim wujkiem, więc nie mogę ci kazać, co masz robić, ale ja zaczynam od tego, od prostych słów, które mają po prostu dwie sylaby, że ewidentnie widzę, co się dzieje. Nie, oczywiście tutaj nie mogę nic, bo, bo jest nieuzupełnione, ale tutaj mam komplet danych, nie? Tu też mam komplet danych, nie? Także po prostu co się dzieje? No mamy zamianę sylab, także mamy ma e, zamienia się w ema i to jest wszystko, tak? Mamy im mar, zamienia się w mar im. I tutaj jest prawdopodobnie pierwsza, no, no nie wiem, tu jeszcze możemy zrobić, że o c zamienia się w c o, to jest to samo, więc musimy gdzieś pójść dalej, więc jakby idziemy do mar im i patrzymy na pierwszą zmianę. Ewidentnie mamy coś takiego, że zamieniamy sobie, zamieniamy sobie sylaby, także mamy im mar, mar im, tylko w takim razie mamy mari i to jest my zamienia się w p. I to jest dziwne, jak ja bym coś takiego robił, to jest dziwne, ale mamy tutaj reguły do uzupełnienia. Jakby te reguły pokazują nam, że ewidentnie jak mamy coś takiego, że, jakby, że tutaj mamy p, b, a tu mamy my. Więc ewidentnie jakby jak zamienimy sobie kolejnością w takim razie i mamy tu mamy dwie, dwie rzeczy ze sobą, to zaczynamy to czytać jako my. To jest ta duża podpowiedź, że mamy te reguły fonologiczne do uzupełnienia. Także akurat to jest coś, czego się spodziewam, nie? Tu jest to, że mamy to S I O i tak dalej, to mamy zrobione. Dobra. Ee... O. Tutaj patrzę na podobny proces. Teraz zlokalizowałem to, że mamy pam mar, pam mar, po zamianie daje nam, zamieniłem to, nie zamieniłem, pam mar, po zamianie daje to nam mar pam i mamy podobną rzecz, że my zamienia się w p. Tak? My zamienia się w p. Albo p zamienia się w my. Tu mamy z kolei p na b. P było na początku, tutaj b jest w środku, więc mamy p w b albo b w p.
Czyli widzimy na razie, że mamy takie oboczności. Nie wiadomo, co się zamienia w co, czy my w p, czy p w my, czy b w p, czy p w b, ale mamy tutaj te, te reguły, także one nam bardzo pomagają, nie? Eee, dwie rzeczy. Po pierwsze spodziewamy się, że okej, to będzie w takim razie, skoro mamy to my, my, jak, nie wiem, mar, bab, po zamianie daje nam to bab, bab, mar i, i, i bar, i, bo, i bab, bab, mar, bab, mar i by my czytamy jako my. Tak? A na samym początku mamy takie ubezdźwięcznianie. Ubezdźwięcznianie. W języku polskim mamy ubezdźwięcznianie końcowe, tu mamy ubezdźwięcznianie początkowe. Jakby ewidentnie mamy, widzimy to, że ewidentnie mamy na początku i na końcu mamy, mamy p, więc ponieważ wiemy, że to się nie dzieje w środku słowa, nie mamy czegoś takiego, że między dwoma samogłoskami mamy udźwięcznianie, tylko wiemy, że mamy ubezdźwięcznianie na końcu. Gdyby nie było tych reguł, gdyby nie było tych reguł tutaj, byłoby to ciężko zobaczyć, ale ponieważ mamy te reguły, to korzystamy z tego. Więc widzimy, że proces dzieje się ewidentnie na końcu i bardzo prosty proces, który możemy zauważyć, to jest B zamienia się w P, ubezdźwięcznianie. Także to się ubezdźwięcznia. Już sobie to koloruję. I tu ewidentnie widzimy, że to, to się ubezdźwięczniło, nie? Pierwsza rzecz. Pytanie jest teraz takie, czy tu będzie I B czy I P? Skoro to się ubezdźwięcznia. Możemy zobaczyć, czy mam jakieś jeszcze inne zjawiska, ale możemy założyć, że no właśnie, że w tych miejscach załóżmy, to będzie, skoro to się ubezdźwięcznia, to tutaj możemy założyć, że w, o, właśnie w tym miejscu, że w tym miejscu będzie ubezdźwięcznienie. I w tym miejscu możemy założyć, że to będzie B zamieniające się w P. Nie? Nie wiem, dlaczego sowa mi lata, ale nie mam pojęcia. Że B zamienia się w P. Nie wiem, czy was przekonuję, czy nie. Eee... Brzmi to jakoś rozsądnie jako reguła. Tutaj możemy się wstrzymać ewentualnie, ale wydaje mi się, że problem polega na tym, że nie mamy tutaj dużo danych. Nie jesteśmy do końca pewni, czy to będzie P M, bo to teoretycznie jest możliwe, ale skoro mamy proces, który polega na tym, że mamy jednak, jednak mamy zamianę tego na ubezdźwięcznianie, to możemy założyć, że to jest dźwięczne. Plus mamy, mamy wszystkie reguły dla dźwięcznych. B, D, G. To, to te dźwięczne zamieniają się w inne rzeczy, więc możemy założyć, że to będzie zamieniało się w tym miejscu. Jak nie jesteśmy pewni, możemy to na razie zostawić. Zobaczymy, czy później to się potwierdzi. Ale w każdym razie ewidentnie widzimy, że dzięki temu widzimy, że mamy oboczność, mamy P na my albo B na my i mamy ubezdźwięcznianie. Idziemy sobie dalej i znowu mamy saj, zamieniamy sobie saj la na laj saj i teraz mamy kolejność, kolejną oboczność J, J na K.
Tutaj wiemy, że w takim razie pa, pa, widzimy, co się dzieje, że tutaj było, oryginalnie było b, które zamieniło się w p i tutaj mamy znowu kolejną oboczność J na K po zamianie, nie? Także mamy taką zamianę. J na K albo K na J. Popatrzmy sobie na kolejne słowa, które mają J i K. Także mamy to sat toi. Sat toi. Wymawiane jest jako K, po pierwsze mamy K na końcu. Tak, także mamy tą oboczność. Tutaj jeszcze dzieje się jedna ciekawa rzecz, na którą nie zwróciłem uwagi, ale zaraz zwrócimy uwagę. Na razie szukamy tylko tego, szukamy tylko, szukamy tylko tego K. Koguile daje, daje nam guile ko. Kolejny proces, który możemy łatwo, ok, obserwacja, że jak mamy słowa, które mają trzy sylaby, to widzimy teraz na podstawie tego słowa dokładnie, co się dzieje, że w przypadku słów trzysylabowych przeruszamy pierwszą sylabę. Nie było to, w tych miejscach nie było to do końca jasne, na przykład tutaj też nie było do końca jasne, ale tutaj jest absolutnie widoczne, że tylko pierwsza sylaba idzie na koniec. Także zapiszmy sobie tą obserwację, że to pierwsza sylaba tylko i wyłącznie idzie na koniec, także mamy guile ko i ewidentnie mamy to samo J, które zostaje w tym miejscu, ale widzimy też, że mamy G, które zmienia się na K. Tak? To jest ten sam proces ubezdźwięczniania. Także jak odkryliśmy B i P, to odkrywamy teraz G i K, że mamy G i K, które się zmienia. Po zamianie mamy D I K I i mamy kolejny proces namierzony, że mamy D, które zamienia się w T. Ewidentnie. To po prostu bardzo szybko robimy. Ubezdźwięcznianie jest absolutnie całkowite, także mamy B, D i T. I tak samo mamy na końcu, mamy to J, J. I teraz nie wiemy, w, którym, w którą stronę jest J zamienia się w K, czy w K zamienia się w J, ale, ale ponieważ wiemy, że wyczerpaliśmy wszystkie procesy na końcu i na początku, bo to jest napisane w tych regułach fonologicznych, bo to jest nam podane na tacy i dzięki temu ta zagadka nie jest skomplikowana, mamy wyczerpane wszystkie reguły, nie? Innymi słowy, wiemy, że nie może być procesu zamiany w J w K na końcu. Dlaczego? Bo te procesy są zrobione. Jedyny proces, jaki może być, to może być odwrotny, że K zamienia się w J przed spółgłoską, tak? Więc nie ma, nie ma rzeczy, które działyby się na końcu, mamy tylko i wyłącznie rzeczy, które dzieją się przed spółgłoską. Ok, dobra, to się dzieje. Więc, więc yy, wracamy do tego. Tutaj mamy G, tu jest oryginalny G, który zmienia się w K. Zmienia się w K, bo jest na początku, że to się zmieniło. Więc wiemy, że to będzie G.
Hmm. I wracając do naszej reguły, aha, wracając do reguły, ok, bo jeszcze nie, nie jestem pewien, co zamienia się w co, nie? Czy K zamienia się w J, czy G zamienia się w J. Nie jesteśmy pewni, czy K zamienia się w J, czy G zamienia się w J, tak? Skoro tu oryginalnie jest, oryginalnie jest G, e, nie, Guilego, w którym miejscu jest G? O, e, o, tu mamy K. I pytanie, czy może być K, czy może być G na końcu, nie? E, tak samo jak zastanowiliśmy się w tym miejscu, czy będzie B, czy będzie P. Jak widzimy te reguły, to ewidentnie e, wszystko jest robione dla dźwięcznych, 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 dźwięcznych. Znaczy dźwięczne są tutaj, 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 tutaj. W tym języku wychodzi na to, że mamy po pierwsze mało spółgłosek, po drugie wszystkie spółgłoski są domyślnie dźwięczne, tylko one się ubezdźwięczniają na początku i na końcu. Tak? Plus zwracam uwagę na kolejną asymilację, że mamy by i my. Mówiliśmy o tym, o tej kombinacji dużo razy, że mamy p, p, my, by, my, ny, dy, ny, ty i tak dalej. Także kolejny raz widzimy tą asymilację, tak? Więc skoro wszystkie procesy piszemy dla dźwięcznych, to możemy założyć na podstawie tego, ponieważ mamy te reguły tutaj zrobione, że będzie zmiana G w J. Czyli tutaj domyślnie nie jest, nie jest K, tylko tu jest G. Będziemy musieli to poprawić. Tu jest G domyślnie zrobione, nie? Nie zmieniłem tego, ale to będzie G. Czyli nasze reguły po prostu będą pisane dla G. Tak? Czyli mamy domyślnie G. Nie, tu, tutaj też jest G, tylko tu, tu, tu jest za każdym razem G. Tutaj nie zmienia się, to gdzie się zmienia. Eee, o. No, tu będzie T G G, które zamienia się w K, które zamienia się przy zmianie w J. Na razie chcę odkryć te zasady, także na razie nie jest to klarowne. Klarowne to będzie, jak będziemy rozwiązywali te zadania. Na razie po prostu jest dużo informacji, trzeba to jakoś to skontrolować. Po prostu zaufajcie mi, nie? Także G zamienia się w K, rozumiemy, co tu się dzieje. Tutaj mamy P I P. O, tu jest ciekawy kolejny proces, którego nie zrobiliśmy. Także tu mamy kolejny proces. Mamy P I P, P P. Po zamianie mamy P P, zamienia się P P i daje nam to P. Daje nam to dodatkowy nowy proces fonologiczny, daje nam to P na końcu. Tak? E, możemy sobie odkręcić, że tutaj będą B. Zakładamy, że w tym języku mamy domyślnie dźwięki B, dźwięczne. I teraz co się dzieje? Po zamianie jak mamy P B, bo tu się pojawiło, także musimy dopisać. Dopisujemy tu B, bo zamieniamy, że zakładamy, że B zamienia się w P, także tutaj pojawia się P, ale pojawia się tak naprawdę B, B, które od razu zamienia się w P. Jak połączymy B i B ze sobą, to B i B ze sobą daje nam jedno P. Ogólnie, nie wiem, czy to, nie wiem, czy to ma sens, ja teraz opowiadam, ale ogólnie jak mamy pokazane reguły fonologiczne do uzupełnienia, to jest to bardzo proste do zauważenia. Gdyby tego nie było, gdyby trzeba było to wymyśleć samodzielnie, to jest ciężko, ale ponieważ mamy dosłownie pokazaną regułę, że jak dotyka się dwa razy B, to mamy wtedy P, nie?
E, więc jakby jeżeli widzimy to, to zresztą zobaczyliśmy podobną rzecz tutaj, że mamy dwa razy T zamienia się w jedno T, to automatycznie możemy uzupełnić, że tu będzie T i tu będzie K. I tylko potwierdźmy teraz to w obserwacjach, czy widzimy te rzeczy. Także to jest zrobione. Palito, tu jest to samo, także mamy top. Także to jest to, które jest fonetycznie dwa razy B, to jest dwa razy B, B i to jest dwa razy D, D, które zamienia się. Tak, zamieniło się to. Tu jest to samo, ten sam proces. Dlatego na początku nie wiedziałem, jak to podzielić na sylaby, bo jest to skomplikowane, nie? Także widzimy, że to jest to samo. Potwierdzam, że wszystko się zgadza, jakby nic nowego tu nie ma. Dobra. I to jest ten moment, że chciałem się tego pozbyć po prostu, bo to jest aż przykro się na, na to patrzy, to jest bardzo nieładne. Teraz zrobimy sobie rzeczy, które są ciekawe. Innymi słowy, teraz możemy wytłumaczyć te wszystkie reguły. To jest cały ten zestaw reguł, który chciałem sobie wypracować. Po raz pierwszy mam coś takiego, że mam taki szablon dla reguł. Także to jest mega fajne i mi się mega podoba, że jakby mogę zobaczyć te reguły, bo mam po prostu napisane. Mam napisane, że coś plus M daje nam dwa razy M, B B daje nam P. Mam to wszystko napisane, także to jest bardzo łatwo zauważyć, jak mamy napisane, że mamy jeden proces fonologiczny, który dzieje się na początku i końcu słowa, jeden, który dzieje się tutaj, także jest wszystko zrobione do uzupełnienia. To jest bardzo fajna zagadka, jeżeli chodzi o konstrukcję, nauk, naukę myślenia fonologicznego. Super zagadka. Więc mamy teraz tebersat. Kopiujemy sobie formę przejściową i teraz zamieniamy, pierwsza, pierwsza sylaba idzie na tutaj, także mamy sat tebar. Eee, widzimy, że tu mamy dwa razy T, które było to, to było ubezdźwięcznione, więc tu w oryginale mamy dwa razy D. Dwa razy D, jak się spotka, daje nam jedno T. Dobrze, idziemy dalej. Tu mamy tagę. Tagę musimy sobie skopiować, żeby, żeby będzie G, G, T. Co tu się dzieje fonetycznego? Eee, fonetycznego dzieje się to, że mamy tutaj G zamieniające się, G zamienia się, G zamienia się w K i T zamienia się w D. Tak? Staram się to rozbić, żeby, żeby, żeby pokazać, jakby nie robić tej transformacji tutaj, tylko pokazać, załóżmy, co się, jak to się przejściowo zmienia po prostu. Także G będzie zamieniało się w K, ubezdźwięczniało się. Przy, w przypadku ko, eko, tutaj mamy na początku ko, czyli od, od, odwracamy sobie, czyli będzie ego, bo tu jest to, tu jest już normalna pozycja, tu wracamy do normalnej pozycji, więc mamy ego. Pan sap. Rozdzielamy to, więc mamy pan sap, sap pan. Patrzymy, że mamy teraz, ok, tu jest ubezdźwięcznienie znowu na końcu, więc jakby zakładamy, że te formy będą dźwięczne, ponieważ tu mamy dwie dźwięczne formy, daje nam to formę sapan. Tak, ok. Ne ki daje nam formę ki ne. Eee, Yy, dobra, ok, już widzę. Ki. Yy, co tu się dzieje? Możemy to teoretycznie zostawić. Yy, Okej, dobra. Możemy to zostawić. Możemy to zostawić teoretycznie. I taka forma też byłaby możliwa, tylko musimy jakby... Okej, to wymaga troszkę więcej doświadczenia. Znaczy, po pierwsze trzeba, albo, albo trzeba mieć doświadczenie z zagadkami, że nie daje się takich prostych przykładów, że nie, po prostu wystarczy zamienić, to się nic nie dzieje fonologicznego. Także możemy się spodziewać, że trzeba tu coś zrobić, także możemy mieć po prostu po pierwsze doświadczenie z zagadkami, że okej, nie dostaję takiego prostego przykładu, muszę to zamienić, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mogę zakładać, być bardziej doświadczony fonologicznie i mieć jeszcze wytłumaczenie fonologiczne, że zakładamy, że domyślnie jest po prostu dźwięki mamy G, B, D i one występują, dźwięki K, P, T występują tylko jako derywaty, jako rezultat po prostu pewnych procesów fonologicznych. Także w naturze nie występuje dźwięk K, on jest tylko i wyłącznie rezultatem jakiejś transformacji. Transformacji albo tej, albo transformacji tej, albo zielonej, albo niebieskiej. Tak? Więc e, ponieważ tu jest K, to nie, nie zostawiamy tego tak jak tu, tylko zostawiamy, że to było G. Znaczy było, było to dwa razy G, które dało nam K, więc jakby K jest rezultatem tej transformacji, więc skoro mamy tu dwa razy K, to tu mamy dwa razy G, które się, było dwa razy, o właśnie, było, tak powinno być. I teraz mamy tę formę, która daje nam K z powrotem. Znaczy oczywiście zrobiliśmy tę formę tutaj już, ale chcę po prostu pokazać jakby jak to, jak to działa w przyrodzie, że tu jest G schowane i mamy formę G, która robi K. Także robię trochę naokoło, ale moim celem jest wytłumaczenie, jak działa ten proces. I teraz myślę, że to jest dobre do tłumaczenia, nie? Pabaj sok, więc, a oczywiście bez, bez myślnika, kaba, kaba, pabaj sok. Nie wiem, czemu sowa skacze, nie mam pojęcia. Pabaj sok, sok pabaj. Znowu P jest rezultatem tego specyficznego procesu, J jest rezultatem tego specyficznego, specyficznego procesu. Także mamy, e, nie, e, chciałem mówić, żebym się nie zagalopował. G. G powstaje w takim razie tutaj. E, sok jest na końcu, więc będziemy mieli G. Dobrze. Nie mówię, i sok B. Mam jakiś proces fonologiczny tutaj? Nie, nie mamy G i B. Dobrze powiedziałem. Zamienia się. A, tu jeszcze musimy pamiętać, że G w tym miejscu zamieni się znowu w J. Dobra. I teraz mamy następną rzecz. Pamiętamy, że mamy, mamy coś takiego, że mamy dwie formy, które są możliwe. I w tym, w tych, w tych miejscach mamy zawsze kombinację po dwie C C. Fonologicznie J zachowuje się jak spółgłoska. Jakby coś. Przypominam, że fonologicznie to jest semi-vowel, ale fonologicznie zachowuje się jak spółgłoska, jako, jako consonant. Tutaj mamy po raz pierwszy sytuację, że mamy, mamy jedną spółgłoskę na, i samogłoskę. Tu mamy, widzimy, dwie spółgłoski. Tutaj było do zrobienia, mieliśmy dwie spółgłoski.
E, tutaj były dwie spółgłoski. Tu jest po raz pierwszy mamy V C V. Innymi słowy można podzielić to na dwa sposoby. Możemy zrobić up albo możemy zrobić gap. Jak mamy zbitkę C C, to zazwyczaj dzielimy to i to jest jedna sylaba, to jest druga sylaba. Więc po prostu w tym miejscu jest jedyny, jedyny sposób, że możemy to podzielić na ma, przepraszam, możemy podzielić na ma i gap albo ma i g up. Więc to jest teoretycznie możliwe, że możemy, możemy zrobić to gap albo up. Więc zróbmy teraz, że mamy gap my, a potem zrobimy up my. Dobrze, up my, up my, dobrze, gap my. E, więc tak, mamy to G, G i P. To się zamienia w takim razie odwrotnie, bo G w środku, czyli, czyli daje nam na początku K, P na końcu daje nam w środku B. Także mamy gab maj, B plus my daje nam ten proces, także mamy, przypominam, ten proces kolejny daje nam to kam maj. Tak? Mamy też drugą możliwość podzielenia tego, że mamy nie ab, tylko up maj i te same procesy, które się dzieją w tym momencie. E, tutaj będzie B i tu będzie K na końcu, koniec kropka. I mamy ten sam proces, także B my daje nam B. Soy baloe daje nam to baloe soj. Tutaj wiemy, że to G było G, także będzie tu G, które potem da nam K i na początku musimy stracić to, stracić dźwięczność musimy, tak? Więc G zamienia się w K. I sowa, nie mam pojęcia, czemu raz na jakiś czas się rusza. E, dalej mamy P B A P, który daje nam w takim razie B P. Więc tutaj ewidentnie, ewidentnie, okej, okej, przy B A P P, e, tutaj musiało, w tym miejscu musiało być ewidentnie, ponieważ mamy, to jest nasza reguła, że mamy tylko B, G, D. To wymaga myślenia abstrakcyjnego i dlatego to jest druga najtrudniejsza zagadka. To wymaga myślenia, że to było dwa razy B, tak, także musi być B, B. To będzie na początku zniekształcone, więc dwa razy B daje nam P i na początku daje nam też B, P. Można mieć taką zagadkę po prostu, że nie mówimy dwa razy P, B i nie mówimy dwa razy B. Można tak też to zrozumieć, ale po prostu mamy te reguły, także dla mnie te reguły są dużo prostsze. Także mamy babę i rozumiem, co się dzieje. I mamy papę, bo powiedziano tak. Nej, b, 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 zamieniamy to w takim razie kolejnością. B, nej, to musi być G, które potem zamieni się w K i na początku w takim razie B i P. I yy, G zamienia się w K. Bardzo fajnie. Chwilka przerwy dla mnie i idziemy sobie do zagadki numer dwa. Mi się bardzo podoba, także jest, jest spoko, nie? Dobra, dzięki za wysłuchanie i widzimy się za pięć minut dosłownie. Także bye bye, see ya. Dzięki za oglądanie.